Gotowi na przygodę na Safarii? Usiądźcie wygodnie i zaczynamy. W samym sercu rozgrzanego słońcem lądu, tam gdzie ziemia drży pod łapami słoni, a niebo tańczy ze złotym kurzem sawanny, rozciągała się piękna kraina zwana Sawarią. To właśnie tutaj, pośród akacjowych drzew i wysokich traw, mieszkała niezwykła społeczność zwierząt, które nie tylko potrafiły mówić, ale także miały swoje własne marzenia, sekrety i przygody. Pierwszy promień słońca wpadł przez liście i musnął grzywę Leona, króla sawanny. Leon przeciągnął się leniwie i ziewnął tak szeroko, że mały motylek siedzący na jego nosie odleciał z piskiem. Dzień dobry, Sawario, mruknął Leon, przeciągając się. Czas sprawdzić, co dziś przyniesie los. Leon był nie tylko królem, ale też strażnikiem porządku w krainie. Co dzień o poranku obchodził swoje terytorium, sprawdzając, czy wszystkie zwierzęta są bezpieczne i szczęśliwe. W innej części sawanny, pod cieniem rozłożystego baobabu, zebra o imieniu Zula ćwiczyła swoje poranne pląsy. Zula marzyła, by zostać pierwszą tancerką na Safarii. Każdego dnia uczyła się nowych kroków, obracając się w kółko, potrząsając grzywą i wystukując rytm kopytami po suchej ziemi. Raz, dwa, trzy, paski w ruch i hop, wołała do siebie. Ale tego dnia coś jej przeszkadzało. Trawa była wygnieciona, ziemia pachniała dziwnie, a z oddali dobiegał dźwięk kłótni. Tuż obok leniwej rzeki mieszkał Hektor, hipopotam z duszą filozofa. Leżał w wodzie, tylko oczka i uszy wystawały ponad taflę. Hektor uwielbiał ciszę, a jego staw był jego królestwem. Żadne zwierzę nie hałasowało tam bez powodu. Coś wisi w powietrzu, mruknął Hektor, gdy usłyszał zamieszanie. Czyżby zebra znowu tańczyła? Ale tym razem to nie była Zula. To był Gabcio, mała surykatka, która wbiegła na brzeg z zadyszką. Hektorze, musisz pomóc. Na północnym skraju sawanny pojawił się obcy. Słowo obcy w Sawarii miało moc zatrzymać każde kopyto i skrzydło w miejscu. Obcy? Co to znaczy? Nowe zwierzę? Człowiek? Maszyna? Leon, Zula, Hektor i Gabcio spotkali się przy kręgu narad, dużym, płaskim kamieniu, gdzie wszyscy rozmawiali o ważnych sprawach.
Gabciu, opowiedz, co widziałeś, poprosił Leon. To było dziwne, to coś nie ma futra, nie ma piór, ani łusek. Chodzi na dwóch łapach, ale nie skacze jak pawian. Ma coś na głowie i coś w dłoni, co błyska jak błyskawica. Zwierzęta zamilkły. Opis pasował tylko do jednego stworzenia. Człowieka. Leon zarządził zebranie wszystkich zwierząt. Słonie, żyrafy, antylopy, pawiany, a nawet nocne sowy przyleciały, by usłyszeć wiadomości. Musimy ustalić, czy człowiek ten jest niebezpieczny, powiedział Leon. Nie możemy działać pochopnie. Zula podniosła kopyto. Może to podróżnik, albo badacz, albo ktoś zagubiony? Hektor chrząknął. A może to po prostu turysta z aparatem? Przypomnijmy sobie, że ludzie często robią zdjęcia i odjeżdżają. Gabcio był wyraźnie poruszony, ale ten człowiek był sam i wyglądał na smutnego. To zmieniło wszystko. Zwierzęta postanowiły wysłać Zulę, Gabcia i sowę Lunę na zwiady. Skrycie, cicho, ostrożnie. Luna mogła szybować z góry, Zula znała ścieżki w trawie, a Gabcio miał talent do unikania kłopotów. Wkrótce dotarli do miejsca, gdzie człowiek rozbił namiot. Siedział na składanym krzesełku, z głową w dłoniach. Był młody, blady i wyglądał na zmartwionego. Luna sfrunęła i usiadła na gałęzi nad nim. Usłyszała, jak chłopiec mówi do siebie, jak ja wrócę? Zgubiłem drogę. Mama będzie się martwić. Gabcio aż zmiękł ze wzruszenia. On się zgubił. Musimy mu pomóc. Zwierzęta zebrały się ponownie. Leon podjął decyzję, pomagamy. Jesteśmy Sawarią. Tu nikt nie zostaje sam. I tak powstał plan ratunkowy Sawarii. Luna miała nocą śledzić chłopca i czuwać nad nim. Gabcio miał przynieść mu jedzenie, dzikie owoce i wodę kokosową. Zula miała zatańczyć wokół namiotu, by chłopiec wiedział, że nie jest sam. Leon miał odwiedzić obóz ostatni, by upewnić się, że chłopiec nie zrobi niczego niemądrego. Zula pojawiła się o świcie. Chłopiec obudził się i zobaczył zebrę tańczącą w kręgu. Przetarł oczy, aż zaczął się śmiać. To jakiś sen, czy ty naprawdę tańczysz?
Zula parsknęła i kontynuowała występ. Dookoła rozbrzmiały dźwięki kopyt i śmiech. Chłopiec wyszedł z namiotu. Na ziemi leżała miska z owocami i świeża woda. Dziękuję, kimkolwiek jesteście. Ostatniej nocy Leon sam podszedł do obozu. Chłopiec nie spał, patrzył w gwiazdy. Nie wiem, czy mnie słyszysz, powiedział do nieba, ale czuję, że nie jestem sam. Gdybyś istniał, lwie królu, podziękowałbym ci. Leon uśmiechnął się do siebie. Następnego dnia nadleciał helikopter. Chłopiec był uratowany. Zanim odleciał, spojrzał jeszcze raz na sawannę. Na horyzoncie widniała sylwetka Zuli, a nad nią krążyła Luna. Machnął ręką. Sawaria wróciła do swojego rytmu. Ale coś się zmieniło. Zula stała się sławna. Jej taniec opisywano w książkach. Gabcio nauczył się mówić „dziękuję” w języku ludzi. Hektor nadal filozofował. Leon, choć nadal był królem, wiedział, że nawet najsilniejszy lew potrzebuje czasem pomocy innych. Czy ludzie wiedzieli, że zwierzęta im pomogły? Nie. I tak miało pozostać. Bo sawarią rządzi nie siła, lecz serce. A każde serce, nawet najmniejsze, może odmienić cały świat.